Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale GraNaKompa. Ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek contractville. Proszę Państwa, jak zapewne Państwo pamiętacie, w poprzednim odcinku udało nam się umeblować tutaj dom Karol, czyli naszej klientki. A teraz mamy na pokładzie, na pace naszego pojazdu, mamy tutaj jej meble, które chcielibyśmy sprzedać. Zobaczmy. Zaznaczyłem Pawn Shop, zobaczymy, jak to tam, to jest jakiś komis, tak? Czy lombard, czy jak, ciekawe jak to nazwać. I zaraz będziemy patrzeć, tutaj jakiś jest Byte Byte, Phone Store. To jest akurat takie, no właśnie. Mamy tutaj takie oto cudo. Zaraz zobaczymy, co mogę z tym zrobić. Czy ja to muszę postawić tutaj, położyć? Sprzedajmy najpierw, spróbujmy najpierw sprzedać te dwie sztuki, zobaczmy. Tak, czyli możemy to zrobić w ten sposób, dobra. To ja pozwolę sobie to wszystko wyrzucić tu i będziemy mogli działać dalej. Niestety nie wszystko zmieściło się na pakę tego cuda. I pytanie brzmi, czy sprzedaż takiej ilości to już nam... Czy to już nam pozwoli zaliczyć to zadanie ostatnie, czy jak to wygląda? Tak. I tak na dobrą sprawę to za bezcen w sumie te rzeczy sprzedajemy. Zakończmy zadanie. I teraz upgrade skill. Aha, to jest complete chapter, czyli ten rozdział ogarniamy, ale <clears throat> my jeszcze musimy zakończyć misję. Czego nie zrobiłem? A, wiem. Dobrze, proszę Państwa, my musimy misję, to my musimy zakończyć w skrzynce pocztowej. Także wróćmy do domu Karol. To przy okazji moglibyśmy zgarnąć te pozostałe rzeczy, no już trudno się mówi. Powoli, powoli, bo to jest tak tutaj <laughs> taki pojazd, to cudo nasze. No właśnie, no właśnie takie. O! Pamiętacie, jak w poprzednim odcinku uszkodziłem tutaj płot? On wrócił. Ja jeszcze trochę mogę cofnąć. O! Będziemy musieli, proszę Państwa, zatankować to cudo. No dobra. A może bym wrzucił... Czekajcie. No dobra, wrzućmy to.
Można i to. Jakaś tam drobnica, proszę Państwa, no zawsze, oj, zawsze jakaś tam kasa z tego będzie, ale no nie oszukujmy się, szału nie ma. No i dodatkowo możemy jeszcze to wrzucić i to już chyba będzie tyle. Dobra. Zamknę. Zabiorę pojazd z posesji. I tak będę musiał tutaj wrócić, aby zgarnąć nasze puszki. A tymczasem o, General Progress na stówę, Finish Task. Sprawdźmy jeszcze przy okazji, jak to będzie. O, zobaczcie, 20 106, a pamiętam, że to na 18 tysięcy opiewał kontrakt. Elegancko. Go green. You can use recycle bins to separate waste. Niekoniecznie. Side goal. Replace a door, replace a window, get a haircut. Oh, load cargo to vehicle for the first tier. Ha, ha, ha. Aha, i complete the first logistic mission. A, czyli teraz będziemy mieli, proszę Państwa, jakąś taką misję przewozu? Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale zanim to nastąpi, to oczywiście podjedźmy tutaj jeszcze sprzedać te używane rzeczy. One są uszkodzone, więc tak na dobrą sprawę. Nie chcę zużywać tyle paliwa, bo to, tak jak powiedziałem, no musimy zatankować nasz pojazd. Dobra. I sprzedajmy wszystko. Także coś tam zawsze więcej doszło. I w takim układzie, gdzie tu jest CPN? Tutaj, gas station. My jesteśmy tu. Dom Karol był po drodze. Może podjedźmy sobie tutaj na tę stację. To też po raz pierwszy będziemy tankowali pojazd, bo jak zapewne Państwo pamiętacie, my już próbowaliśmy, ale tam nie wiedzieliśmy, że czy to jest benzyna, czy diesel.
Aleś się rozpędził do zawrotnej prędkości 54 km na godzinę. Żeby przypadkiem zaraz nie odleciał. O właśnie, fuel is low. No już, już, już mnie tutaj... Chociaż poczekajcie chwileczkę, chwileczkę, momencik. Bo czy my tak naprawdę potrzebujemy aż tylu pieniędzy? Sprawdźmy może maile. To już zrobiliśmy, więc to mógłbym chyba usunąć. Decorate Jamie. Mhm. No tak, to jest misja. O, za 23 tysiące. Pytanie, ile by kosztowała wymiana okna? No, aha, tutaj też zakup mebli wchodzi w grę. No i wyniesienie tych starych. Ale nie, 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 nie. Na razie na spokojnie. Na razie na spokojnie. Wstaje dzionek. Ja bym chciał taki oto pojazd. Ten pojazd kosztuje 34 tysiące. 34 tysiące za większego pick-upa. A tutaj mamy kryty furgon. I on kosztuje 36. Nie, wydaje mi się, słuchajcie, że pick-upem na razie będziemy śmigać. Jaki to kolor bym mógł wybrać? Czarny, zdecydowanie. Mój ulubiony. Enter plate. Wow, poważnie? Mogę nawet takie rzeczy zrobić? No to niech będzie. GNK1. Jak to będzie? Aha, nie widać. To austriacka tablica, tak? Dobra, to ja bym zrobił to w ogóle tak. Zrobiłbym to na GD GNK1. O, 1 miał być, a nie wykrzyknik. O. Stryk i byśmy to... Ale dlaczego na austriackich tablicach, a nie polandyjskich? Mango Diesel. No i kolor czarny oczywiście. Tak, kupuję 34 750 dolców. <clears throat> Buy with cash, oczywiście, jak najbardziej. Are you sure? Tak. I you have completed a subgoal. No dobra, elegancko, bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy. Czy to jest ten... <gasps> Ale... Aha, no dobra, okej. Patrzcie, ale on nie jest zatankowany do pełna. Czuję się oszukany. Gdzie ty masz, synu, wlew? Po tej stronie? Wiemy, że to diesel. Pytanie, ile paliwo tutaj będzie kosztowało.
Natomiast nie wiem, czy tego wypierdka zachować dla dziewczyn, jak już w końcu się ogarną i będą tutaj. Zobaczcie, no jednak ta tablica. Aha, to teraz to tutaj, tu jest inna. A to kraj można było sobie wybrać? To było na austriackich. I zobaczcie, że tego pojazdu tam nie ma. Dobrze, zobaczmy, ile jesteśmy w stanie, proszę Państwa, za niego dostać. Fuel is low. Ale jeszcze tutaj na to miejsce bym podjechał, nie? Tu chyba mogę sprzedać. Niepotrzebny pojazd. Niesamowite, jak ta gra jest rozbudowana. Aha. Za tyle. A nowy ile kosztuje? A 1800. Nie no, to szczerze powiedziawszy, to dobra cena, uczciwa. Tak, chciałbym go sprzedać, bo już mnie tak denerwował, że głowa mała. O, to dla Arletki mogłoby być, jakby zachciała tutaj grać, bo to ona lubi takie niebieskie, smerfetkowe. Nie chlej, kurde, hopie. Zaraz za kółko pewnie będziesz wsiadał. Także tak, my teraz musimy zatankować diesla, bo wiemy, że to diesel jest. To pierwsze tankowanie, zakup pojazdu i pierwsze tankowanie. Także zatankujemy do pełna. Ale zasysa skubany. Ty no, nie żartuj. No. I gdzie to się teraz płaci? A to, aha, to już zapłacone jest prawdopodobnie. Czy ja to już mogę zamknąć? Mogę. Bardzo fajnie. No i co? No i mamy, piękny mamy ten pojazd. Replace the door. No dobrze. Proponuję przyjąć misję. Accept. I w takim układzie ja bym podjechał tutaj do tego oto sklepu i zobaczylibyśmy, co ten klient właściwie potrzebuje. Ta paka jest większa.
Może się więcej zmieści rzeczy. Mam przynajmniej taką nadzieję. I zdecydowanie ten pojazd jest stabilniejszy, <laughs> jeśli chodzi o jego prowadzenie. Także bardzo, bardzo dobrze. Proszę. Mission Needs. 4 okna. Podwójne. Mhm. No to ładnie. Zobaczcie, jaki to jest koszt. Połówka też będzie. No dobra, to może ja bym wybrał, słuchajcie, bo to widzę, że wszystkie są w tej samej cenie, 3120, matko i córko. Jaki kolor? Cholerka, nie wiem jaki dom, jakiego koloru jest dom. A może by się najpierw przejechać jednak, co? Zrobić takie rozeznanie i dopiero będziemy cokolwiek tam działać. Pytanie brzmi, czy okna, które mamy wymienić, to że my będziemy to młotem tam naparzać i w ten sposób wymieniać? Czy jak to będzie wyglądało? No dobra, to jest ten dom. Wejdźmy do środeczka. Zaraz zobaczymy, co tutaj jest. Aha, installation and removal. A, <clears throat> dobra. Mamy śrubokręta użyć, żeby usunąć istniejące śruby. I wtedy to okno będziemy mogli ogarnąć, tak? On drzwi też chce wymienić. Przy czym gdzie jest pokój, który mamy? A, place window, dobra. Tutaj place door. Ok, czyli takie tu oto chocki klocki. Dobrze, proszę Państwa, proponuję, żeby może tego śrubokręta użyć, przy czym to... Aha, screwdriver, ok. Jak to się teraz robi? No nie żartuj. Każdą śrubkę? Poważnie? Oż kurde. Najazd nie wystarczy. Trzeba kliknąć myszką. Ale wystarczy raz. I co? I co dalej? Aha, to zakręca, ok. No dobra. Jak to teraz zrobić? Jeszcze raz. Pokaż ty mi to, synu.
Decorate mission, to nie to. Demolish logistic? Znaczy logistic to my mamy, no właśnie, to my mamy tutaj, wiecie. Ale movement, to basicsy to nie. Screwdriver. No dobra, on tu pokazuje, że śruby można odkręcić. No to my już odkręciliśmy te śruby, tak? Nie mamy co prawda wkrętarki. Hover over to screw. Kurczę, a demolish? Aha, to jest tylko tyle. No dobrze. Niewiele mi to pomogło. Czekajcie, pack item. No nie chce się to zapakować. Dobra. A jeśli bym to... No wiecie co? A jakbym to wziął i młotem? Przykładowo? Nie. Nie, no to wygląda tak, że jakbym musiał to zapakować, ale... Aha, czyli ja nie mogę trzymać, drodzy Państwo, narzędzia. Ja nie mogę trzymać narzędzia w dłoni. Dobra, w porządku, czyli tak, drzwi mamy zdemontowane. Teraz tutaj nie trzeba okna, ale widzimy mniej więcej jakiego koloru te okna są, jakiego typu są. No i będziemy musieli dobrać podobne, aczkolwiek widzę, że tam, nie, podobnego typu. Tutaj mamy takie oto coś. Wydaje mi się, że to trzeba zdjąć na razie, odstawić, potem będzie trzeba zamontować. Wybierzmy oczywiście śrubokręty, śrubokręt. Dobra. Tylko 4 śrubki? Ciekawe, że okno na 4 śrubkach się trzymało. Dobrze. I zapakujmy. Dobra, kolejne mamy z głowy. Ale wiemy, że tych okien musimy wymienić 4. To jeszcze mamy tutaj jedno takie. Ajajaj. No nie za dobrze, nie za dobrze. Dobra. Ok. I pakuj się. Które to mamy okno? Drugie, tak? Jeszcze dwa okna do zdjęcia.
Te same dziury zostały. Aha, tutaj będziemy mieli też takie. A, widzicie. A gdzie tutaj? A, tu jest jedna śrubka. Tu jest druga śrubka. A, mówiłem. <laughs> Nie mogę nic trzymać. No tak, no w sumie logiczne, bo my musimy później tę paczkę wziąć w rękę, w ręce. Więc trzymanie jakiegokolwiek narzędzia, no nie jest zbyt pożądane, tak? To już wymiana była. Aha. I to chyba jeszcze jedno okno będzie na górze. O kurczę. A te drzwi to też trzeba byłoby wymienić. O. How to apply crown moldings and baseboard. Aha. No dobra. <clears throat> Jakieś listwy przypodłogowe trzeba będzie wymieniać, tak? No tak. No dobrze. Ale chwileczkę, momencik, bo na razie zajmijmy się może oknami, tak? Nie wszystko naraz, bo się pogubimy. Tutaj to w ogóle widzę, proszę Państwa, że ten pokój będzie do całkowitego chyba remontu, a przynajmniej do wymiany mebli. No i oczywiście okna, tak? No i dobra. To byśmy mieli. A te drzwi, czekajcie. No nie wiem, kuszące, żeby i te drzwi wymienić, no bo to no jak? Wiecie co, to najwyżej sobie tu przyjedziemy jeszcze, nie? Dobra, wiemy mniej więcej, w jakim stylu to jest wszystko ogarnięte. Wróćmy do sklepu. O, tu jaki. Ciekawe, co to za podróba. Audika chyba, nie? Tutaj ta okolica nie jest zbyt duża, więc to nawet fajnie. Ale widziałem, że można też działkę kupić.
No i dobrze. To działamy jeszcze raz. Mamy teraz tak. Wiemy, że były tego typu okna. Window type double. Aha, interior door. No tak, czyli tamte też są, słuchajcie, do wymiany. No dobrze, weźmy te okna, tak jak było. Oj, kurczę. Nie tak, bo musimy wybrać styl. Body. Weźmy takie. Czy takie? Może, no nie wiem, może takie? Okej, niech będzie. O, z błyszczącymi tymi, tymi. I wrzućmy. Dobra. To to mamy. Jedno takie okno, no to wiemy, że tutaj no też takie zrobimy. A to jest do łazienki. Może takie? Dobra, teraz tak, drzwi. Ajajajajaj. Frame body. Weźmy takie. Frame detail. Jak będzie to shiny. Door body. No może w sumie takie być. Czemu nie? Baseboard. Aha. To z tym się wstrzymam. Crown molding. Dobra, to jakieś takie są. To są listwy przysufitowe? I door. Takie wejściowe. Wiecie co, ja bym mu może temu klientowi zafundował takie. Tylko oczywiście musimy zmienić framugę. Shiny, door body. Zrobilibyśmy takie. I klamkę bym zostawił taką. Chociaż jeszcze bym... O, tak zrobił. A black? To jest takie przydymione. Dobra, niech będzie takie coś. Z tym się wstrzymam. My musimy za to zapłacić, proszę Państwa, 4,5 tysiąca. No dobra, zakupiliśmy. Muszę to załadować, słuchajcie, na nasz samochód. No, zobaczcie, jak tutaj teraz pięknie to wygląda. Dużo wchodzi, a nie do tego małego tam wypierdka. Tutaj dużo wejdzie. No i w porządku, ale jeżeli chodzi o kwestię montażu tych okien, to zrobimy sobie już w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału, zostawcie łapki w górę, zostawcie suby, sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa!